Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
Cześć, witajcie w drugim odcinku Zagrajmy w Stalker Cień Czarnobyla. Wrzucam dzisiaj jeszcze jeden ze względu na to, że nie chcę po prostu, żebyście się zniechęcili do tej gry, bo naprawdę warto, moim zdaniem przynajmniej. I dlatego wrzucam dzisiaj jeszcze jeden, bo to tak głupio wyszło z tymi dźwiękami. Już wypieprzyłem Camtasię 8, mam teraz 7. Mam nadzieję, że będzie ok. Przynajmniej powinno być ok. A więc robimy zadanie z kurtką dla żwawego. Idziemy w stronę miejsca, gdzie ten kombinezon się znajduje. Tutaj są zmutowane psy, trzeba uważać, jakieś anomalie, ale nie powinniśmy mieć większych problemów, żeby się do tego dostać. Ten odcinek będzie krótki. Będzie zawierał dwie krótkie misje poboczne. Ale mówię, chcę, żebyście po prostu zobaczyli, że no zależy mi na tej serii, żeby ona brzmiała jak najlepiej i wyszła jak najlepiej. Bez takich dziwnych buczeń i że następne będą po prostu w porządku odcinki, nie? Okej, jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest ten kombinezon. Ja włączę sobie latarkę, ponieważ tutaj jest ten stwór, który zajął sobie. O właśnie. Nie jest on jakiś silny, ale trzeba troszkę uważać. A ty ciapek idź stąd. Nie, nie będę tu wchodził, bo oni mnie tu zamkną. Okej, już wciąż biegnie następny. I tutaj leży ten kombinezon. Ta strzałeczka oznacza to, że to jest ulepszony zwykły, że tak powiem. Jakiś ulepszony przedmiot po prostu. Jak widzicie, jest to ulepszona kurtka kolcza, ona jest tam o połowę tańsza od naszej i o połowę nam zmniejsza, że tak powiem, te wszystkie rezy, które mamy aktualnie. Tak więc wracamy do Żwawego, który aktualnie siedzi w bazie kotów, tam gdzie jest wilk i obok Sidorowicz. Oddać mu tą kurteczkę, zarobimy troszkę rubli. I mam nadzieję, że się troszkę obkupimy u handlarza. Może Vipera 5 kupię. Viper 5 jest to taki fajny karabin. Na początku bardzo fajnie się z niego strzela na krótkie dystanse.
Zasada, że jak nie trzeba strzelać, to nie strzelam, ale z reguły przez oszczędzanie amunicji. Później to już będzie mi przeszkadzało tak strasznie, że masakra. Głównie jak grałem, to przechodziłem wątek główny. Głównie grałem, przechodziłem wątek główny, no nieważne jak to zabrzmiało. O, takie skrzyneczki rozwalamy nożem i w nich mamy, jak widzicie, o, na przykład amunicję. Chyba gumowe wydropiłem. Nie, dobra, śród. Przechodziłem wątek główny. Nie robiłem pobocznych, dlatego pod koniec, no, już była tragedia z amunicją. Bo tam już dalej nie ma żadnych sklepów, ja się nie wracałem, podnosiłem jakąś, nie wiem, beznadziejną broń tylko. Okej, jestem wykończony, sobie energy drinka napiję się. A, nie mam żadnego. Taki chwilkę pochodzę. Cóż mogę rzec. W tej grze im dalej jesteśmy, tym bardziej klimatycznie to wszystko wygląda. I bardziej dynamicznie. Na początku głównie spotykamy tego typu mutanty. Jednak później zaczyna się już taka chora jazda z zombiakami, snorkami. Snorki zobaczycie, jak wyglądają później. Takie zombie podobne w sumie. Tylko troszkę bardziej ruchliwe. Poltergeisty się pojawiają i później już głównie walczymy z ludźmi też. Jakieś tam wojsko, inne klany i tak dalej, nie? Wiecie, o co chodzi. Okay, schowamy broń, bo jesteśmy już przy bazie. Mam nadzieję, że wszystko w tym odcinku już będzie ok. Z nagraniem głosu i tak dalej. O, grają na gitarce. Fajnie, fajnie. Dobra, wstawaj, żwawy. Ma swoją kurteczkę. Dostaliśmy kamienny kwiat. Jest to jeden z artefaktów. On jest słaby. Zobaczcie, daje mi... Mam większe promieniowanie, ale jestem bardziej kuloodporny, dlatego ja go zaraz sobie założę, ponieważ ten kombinezon bardzo fajnie chroni mnie przed promieniowaniem. Jak widzicie, mam już obrazek tego, tak? Tego artefaktu. Okej, twoi ludzie i ja zrobiliśmy na parkingu porządek. Otrzymaliśmy kolejny artefakt. Także na razie. Co daje mi ten artefakt? To samo praktycznie co kamienny kwiat, jednak trochę słabszy, z trochę słabszą nakładkę kuloodporną. Założę ją, przyda mi się. I posłuchajcie tej gitarki.
Dobra, promieniowanie mnie wzięło. Jednak zdejmę te artefakty. Myślałem, że promieniowanie mnie ładnie chroni, jednak nie.
Здорово! Мастер!
Wypiję jedną wódkę, jak widzicie.
Здорово!
Trochę się wszystko będzie gibać. O, energetyk. Robimy quick save i idziemy do Sidorowicza. Kurczę, najlepszy kawałek na gitarce, jaki słyszałem. Okej, dobra, idziemy do Sidorowicza, nie będę przedłużał odcinku, tylko dla gitarki. Jeszcze później coś się tego nasłuchamy troszkę. Siemanko.
Хабар принес?
Masz fanty?
Przejrzę tylko, co masz w szafkach. Nic. Witam naznaczony, udało ci się. Sytuacja stała się jasna. Gdzie jest pendrive z danymi? Masz. Otrzymaliśmy 1500 kredytów. Kredytów. Rubli. Okej, naprawiasz broń pancerza może też. Naprawię pancerz. Okej, robota mistrza, fajnie. Napraw mi broń. Nie. Zaszło kilka zmian, przyjdę później, okej. Masz jakieś specjalne zadanie?
Słuchaj, naznaczony.
Меченый, я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить.
Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję. Ogólnie rzecz biorąc, dla ciebie liczy się znalezienie Striełoka.
Тебе по большому счету нужно искать своего стрелка, так ведь?
Zgadza się?
Przyjmijmy, że tak.
В общем, по стрелку узнал кое-что.
No więc opowiem ci o Striełoku.
Есть такой сталкер.
Istnieje stalker o takiej ksywie.
Говорят, дорогу на север зоны нашел.
Mówi się, że odkrył drogę na północy zony, do dziewiczych terenów.
Odkrył drogę na północ do zony, do dziewiczych terenów, prawdziwej żyły złota, T.
Клондайк.
Prawdziwej żyły złota.
Więc sprawa wygląda następująco. Pomogę ci go znaleźć, ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować.
No więc sprawa wygląda następująco.
Ostatecznie jednak obaj na tym zyskamy.
Pomogę ci go znaleźć.
Ty załatwisz Strieloka i dowiesz, co ci się przydarzyło, a ja w tym czasie znajdę...
Ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować.
Znaczy wezmę swoją działkę z naszego wspólnego zysku. Wchodzisz w to?
Ostatecznie jednak
Mów dalej.
Тогда слушай.
jesteś konkretnym facetem, a my potrzebujemy takich jak ty.
Jesteś konkretnym facetem, a my potrzebujemy takich jak ty. Razem z kilkoma handlarzami prowadzimy drobne badania.
Razem z kilkoma handlarzami prowadzimy drobne badania.
Chcemy otworzyć drogę na północ do centrum zony, ale jak blisko centrum stara się coś, ktoś lub coś nas zatrzymać.
Chcemy otworzyć drogę na północ do centrum zony, ale blisko centrum coś lub ktoś stara się nas zatrzymać.
Cholera wie, jak ten cały Strelok zdołał się prześliznąć.
Cholera wie, jak ten cały Striełok zdołał się prześliznąć.
Tak czy siak, żeby nie przedłużać, paru chłopaków szpiegowało dla nas wojskowych z okolicy.
Tak czy siak, żeby nie przedłużać, paru chłopaków szpiegowało dla mnie wojskowych w okolicy.
Wygląda na to, że ci z Instytutu Agroprom czegoś się dokopali, czegoś ważnego.
Wygląda na to, że ci z Instytutu Agroprom do czego się dokopali.
Przypuszczam, że ma to związek z centrum zony. Cokolwiek to by to było, trzymają to gdzieś na drugim piętrze instytutu, a nam by się to przydało, kapujesz?
Czegoś ważnego. Przypuszczam, że ma to związek z centrum zony.
Chyba tak.
Gdy już
Если добудешь
Zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj, zabierz do barmana w knajpie Storadów, okej.
zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj, zabierz ją prosto do barmana. Zarządza to.
сразу бармен, пойдешь на север через свалку.
Prześlę ci współrzędne i wszystkie potrzebne dane na PDA.
Dobra, dobra, fajnie. Kupię o ciebie wódę, okej.
Dobra.
Dobra. Co tu masz ciekawego? Co ci chcę w ogóle opchnąć, tak? Opchnę ci ten syf, kurtkę skórzaną, nie jest mi niepotrzebna. Gorszy obrzęd ci opchnę. Najlepszy pistolet sobie zostawię, resztę mogę ci sprzedać. Artefakty trzymaj. A więc mamy 4,5
Неплохо.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
tysiąca rubli, można powiedzieć. O, to są antyrady właśnie. Przeciwpromienne.
Dobra, nic lepszego nie masz, widzę, dla mnie. Dubeltówka obrzyn, amunicji troszkę, amunicji mam sporo. Dokupię sobie troszkę amunicji jeszcze do strzelby.
Неплохо.
Nieźle.
I tyle.
Хорош.
Całkiem fajnie. Zuch chłopak.
Молодец.
Masz jakieś zlecenie?
Ekstra się spisałeś.
Zabij stalkera. Wyobraź sobie, że pojawił się jakiś wariat, który przedstawia się jako mój przedstawiciel handlowy. Wykorzystuje moją dobrą reputację i próbuje wcisnąć ludziom wybrakowany towar. Pęknięte lufy, rozpadające się kombinezony, przeterminowane konserwy. Już się miałem użerać z kilkoma niezadowolonymi klientami. Krótko mówiąc, nieważne. Jak tego dokonasz? Chcę, żebyś przemówił temu przedstawicielowi handlowemu do rozsądku. Jasne. A, śmiesznie, śmiesznie. Nieważne jak to zrobisz, ale zadanie nazywa się Zabij Stalkera.
Ну, проветришься, заходи.
Odetchnij sobie świeżym powietrzem i właź do środka.
Dobra. Gdzie jesteś? O cię wciul. Daleko jesteś. Dobra, a więc zrobimy to zadanie. Jak już mówiłem, chcę, żeby to był krótki odcinek, żebym zdążył go jeszcze dzisiaj wrzucić. Musimy uważać, żeby się nie nadziać na coś. Okej, zajebiście duża anomalia. Nie chcę tędy iść. I troszkę piesków. Piesków się nie boję, ale anomalii już tak. O, jakiś stalker, pogadamy z nim. Promieniowanie. Przeganiasz ich, czy co?
Прости,
Okej, nie chcesz ze mną gadać, to spieprzaj. No, za mną nic nie idzie. Tak słyszę, że coś tu jest, ale nic nie idzie. Oj, promieniowanie, spierdzielam. Okej. Jesteśmy prawie na miejscu. Jak widzicie, tam jest elektro. Czyli kolejna anomalia. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Co by się stało, jeżeli byśmy w to weszli. O, nie dorzuciłem. Znowu nie dorzuciłem. Co jest? O właśnie, to by się stało. Ja tam nie chcę wchodzić. Martwy stalker. O, ma granat. Zdobyliśmy jego PDA. Przejdź przez nasyp. No, już na pewno tam przejdę, jak tam jest elektro. Pika. Dobra, także w sumie to by było na tyle w tym odcinku. To był taki odcinek zapychacz, bym powiedział, żeby pokazać, że naprawdę jakość dźwięku może się poprawić i będzie dużo lepsza. To był tylko wypadek poprzez Camtasia Studio. Oho, pieski. Jeszcze zabiję te pieski i wtedy skończę odcinek. Wypierdzielać.
Okej, także na razie do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Stalker Cień Czarnobyla. Wtedy zrobimy to zadanie Zabij Stalkera i przejdziemy przez nasyp kolejowy. Tam, tam o, tam o. Nie granat. Tam o, tutaj pod spodem tym czekają wojskowi, których możemy albo przekupić, albo zabić. Ja ich spróbuję zabić, będzie trochę quick save, quick loadów na pewno, bo oni mają AKM-y i inne takie, ale postaram się tego dokonać. Także na razie, do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Stalker Cień Czarnobyla.